Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. W tym odcinku będziemy wysiewać paprykę. Zapraszam do oglądania. Do tego będziemy potrzebowali znaczników. Znaczniki mam już opisane, jakie papryki będę wysiewał. Ziemi do siewu i pikowania, wody z wodą, jakąś butelkę, jeśli macie, albo doniczek, albo takich pojemników po słówkach oraz, oraz nasion. Papryki, które dzisiaj, dzisiaj wysiadł, to same co w tamtym roku, tylko że trzy odmiany. Żółta, pomarańczowa i taka czekoladowa sweet chocolate. Już mówiłem, znacz i znaczników do znakowania roślin. Tak, musicie tak kupić znaczniki, piszecie tak, nazwę warzywa czy rośliny, jakie rośliny, czyli na przykład tak piszę tu papryka, kolor i, na, i nazwa papryki, data siewu i stawiamy miejsce na datę pikowania. Później będziemy pikować, lub po prostu napisać, kiedy była pikowana. Na przykład bierzemy się za wysiewanie. Do tych pojemników bez prowadzimy do siewu i pikowania. Więc pojemnik do siewu i pikowania pojemników. Tak nie za bardzo do pełna, żeby po prostu to później przysy-, przysypać nasiona. Delikatnie ubiję. Ubiję nie za mocno. Wpadłem takie grudki, które nad ziemią go tak go rozgarniałem, bo nie wiadomo, czy jest jakaś kurka, czy coś. Czy takie twarde grudki. Chciałem właśnie teraz ten. O! Widzicie takie grudki? Takie o. To widać potem robić albo takie kamyczki, takie grudki ziemi, albo po prostu tak są miękkie, tak je rozdrobnijcie. Bo jak przykryjecie takie nasionko, to ona nie wykiełkuje, będzie miała, nie będzie miała siły do wykiełkowania. Nie przebije się przez, przez tą grudkę twardą. I najważniejsza sprawa, że macie papryki do takich pojemników i nie mają otworu na dnie, to musicie robić otwory na żywe, żeby woda miała jak swobodnie odpływać.
To bardzo ważne. Jeszcze druga najważniejsza rzecz. Nie wysiewamy żadnych roślin do ziemi kwiatowej, czy do roślin domowych, doniczkowych kwiatowych. Ta ziemia ma bardzo w sobie dużo nawozu. Piękny, słoneczny dzień, który wam po prostu przesuszy te rośliny, zapomnij, zapomniecie, zapomnicie je podrać, a ta ziemia przeschnie, to ta ziemia spali nam te rośliny, jak, jak uschnięte. Jak podejdziecie, to jednego, jeden dzień gwarantuję, że drugi dzień będziecie mieli nic z tych roślin, nic z tych siewek. Po prostu ma ziemia kwiatowa dużą dawkę nawozu i je spali. Taka ziemia do siewu i pikowania ma minimalną stratną dawkę nawozu, która po prostu nie popali nam tych roślinek. Przynajmniej ich nie popali. Tylko właśnie siejemy tylko do, pikujemy i siejemy tylko do ziemi do siewu i pikowania. Innej nie. Woda ma taki ciemny kolor, bo używam bakterii kwasu humusowych z firmy Agronatura. Które wziąłem na innym filmiku na YouTubie parę lat temu. Ta osoba bardzo chwaliła. Ja też mam teraz od kilka dłużej i po prostu sobie chwalę. Kwas humusowy służy to, żeby korzenie, te korzenie były większe i silniejsze. A bakterie to mają odpowiedź rośliny na choroby. Mamy. Tak ładnie, o. Tutaj, tutaj podosypuję ziemi. Tu. Bierzemy nasiona. Do tego pojemnika robi się sweet chocolate, są papryki słodkie. Nasiona papryki wyglądają tak. Wziąć tylko cztery. Raz, dwa, trzy, dwa, pięć właściwie. Bo dużo ich w tym roku nie potrzebuję, to się ich mniej. Tutaj zasypię delikatnie. Pół centymetrową warstwą ziemi. O, mamy zasypane.
Tu jest zasypane. Wbiję znacznik Sweet Chocolate. Wbijamy znacznik. Znaczniki wbijamy po to i oznakujemy, oznakuje, oznakowujemy nasiona, które wysialiśmy, żeby wiedzieć, jakie są odmiany, jakie gatunki i jakie rośliny. Gwarantuję wam, że wszystkie, wszystkie rośliny, takie papryki, pomidory i są, jak wykiełkują, prawie identyczne. A jak wysiejemy przykładowo kilka odmian papryk, wykiełkują, to nie będzie mieć jaka odmiana, jak nie, nie oznaczycie znacznikami. Wszystkie siewki będą wyglądać tak samo. Tutaj by się lewie słodką, pomarańczową. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. A tu żółtą martypolkę. Paprykę wysiewałem w styczniu, bo ona schodzi nawet do miesiąca, czasami do, do dwóch w niektórych przypadkach, co się przekonałem w zeszłym roku. Posieję więcej. Zasypujemy delikatnie ziemią. Tu wbiję znacznik pomarańczowa lewia, a tu wbiję znacznik Marta Pocket. To wysiewałem. Kochani, jeszcze jak, jak macie taką zwykłą paprykę, taką, taką surową ze sklepu, to możecie wydłubać z niej nasionka i też wsiać, też wam wykiełkuje. Też możecie wysiać na waciku, najpierw na waciku, a najlepiej na naczynku papierowym, do pojemnika, przy takiego pojemnika, jeśli macie pokrywkę. Dajemy na dno ręcznik papierowy Pryskamy wodą z pryskiwacza, albo troszkę pod kranem trochę wylejemy wody, żeby tak żeby się nie wylewała. Na ten mokry ręcznik dajemy siejemy kilka nasion, siejemy tu kilka nasion i zakrywamy na jakieś ciepłe miejsce, tylko nie na grzejniku, nie na kaloryferze, bo się zagotują. I one po kilku dniach zaczną kiełkować. Po tygodniu zaczną kiełkować, nawet szybciej, tylko będzie wyciągali delikatnie pikownikiem, jakąś wykraczką te nasiona z tego, z tego pryskownika podkiełkowane i, i sadzimy do ziemi. Na głębokość pół centymetra. Tylko tak, tylko jak widzicie, weźmiecie paprykę paczkowaną ze sklepu, a będzie pisało F jeden, to ta papryka nie będzie, nie, jak nasiona popierzecie, to nie będą takie same, jakie kupiliście, bo są mieszańce. Na przykład z dwóch, trzech odmian papryki jest zrobiona jedna. Także F jeden to jest mieszaniec, mieszaniec tak zwany. To, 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 to są odmiany F jeden, że jak po prostu tak już powtórzę się jeszcze raz, że jak kupicie, wysiejecie, to nie będą te same. Na przykład jeśli jest F jeden czyła, to może być, może być tylko zielona, pomarańczowa, albo, albo żółta, albo zupełnie jeszcze jakaś inna. Nie powtórzy cech rośliny matczynie, matczynej. Kupujemy nasiona, które bierzemy papryki, które nie są mieszanami F jeden, albo kupujemy już nasiona. Nasiona te są już produkowane jako F jeden. Już nie wiem, jak oni to robią. Już pobierane. To się chyba nie dowiem. To trzeba producenta pytać. Ale tak jak mówię, możecie po prostu kupić paprykę taką luzem, otworzyć ją, wygrzać nasiona, wysiać, zasypać, a czyli podać ziemię i ona też wam wykiełkuje. Może to raczej jeszcze szybciej. Kochani, kończymy na dziś. Jeśli podobał wam się film, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do polubienia moich filmów i widzimy się w następnych odcinkach. Dziękuję za, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, cześć przyjaciel. Udanego sezonu. Udanych wysiewów.